Dzień dobry wszystkim, witam Was w dniu dzisiejszym. Mam moją przerwę obiadową i wyszedłem sobie na spacer, żeby nagrać ten dzisiejszy odcinek. A w tym filmie chciałem Wam opowiedzieć, przeczytać artykuł, który jest zatytułowany, wziąłem go z Money.pl. Wiem, że często gdzieś tam powołuję się na to źródło, ale po prostu no, piszą takie artykuły i uważam, że trzeba się do nich odwoływać, trzeba je omawiać. Ten akurat jest zatytułowany Blokada TikToka w Polsce. Doradcy premiera zabierają głos. O cóż tutaj chodzi i czego się dzisiaj dowiemy z tego artykułu, a być może nie tylko z niego, może uda mi się też dziś zadzwonić. Zobaczymy. Zapraszam Was na dzisiejszy odcinek. I przejdźmy od razu do czytania. Rząd może zablokować TikToka, donosi Rzeczpospolita. Działająca przy premierze Rada do Spraw Cyfryzacji przedstawi w poniedziałek rekomendację dotyczącą zakazu korzystania z chińskiej aplikacji w urządzeniach urzędników państwowych. To jest wyraźnie powiedziane, podkreślone. Urzędników państwowych. Czyli to Rafałek ma też TikToka, załatwił sobie go, założył, bo kiedyś tam musiałem go założyć po prostu, bo mi widzowie moi pisali, że ktoś mój film dodał na TikToka, zrobiła się z tego afera. Już to kiedyś wyjaśniałem na jednym z live'ów, żywców, jak to woli, tak, i wtedy założyłem tego TikToka i nawet tam wrzuciłem jakiś TikTok już. I być może będę rozwijał tego TikToka, zobaczymy. Ale chodzi o urzędników państwowych, właśnie. Ale czytajmy dalej. Gazeta w poniedziałkowym wydaniu zauważa, że coraz więcej krajów blokuje możliwość instalowania TikToka w telefonach przedstawicieli administracji publicznej. Tylko że wiecie co, gdzieś to trochę jest takie martwiące, od razu to na bieżąco skomentuję, ponieważ jeżeli oni zaczynają od siebie, kiedykolwiek nasi polskojęzyczni politycy zaczynali coś zakazywać odgórnie, zawsze wszystko było oddolnie, tak? Wszystko się zakazywało normalnym ludziom, a im wszystko było wolno, więc tutaj mi już coś śmierdzi, już mi coś tutaj to po prostu nie pasuje. Wydaje mi się, że może być tak, że jak ich to będzie dotyczyło, to jest kwestia później, że będzie dotyczyć wszystkich. Takie jest moje zdanie. Czekam na zielone światło. Jeżeli rząd przychyli się do krytycznego względem aplikacji stanowiska Rady nad Wisłą, może być podobnie. Chińskiemu gigantowi zarzuca się m.in. zbyt duży dostęp do danych użytkowników i współpracę z władzami w Pekinie, czytamy. Ale jak jest udostępniane są dane osobowe przez Facebooka, przez WhatsAppa, przez Instagram, przez Google, tak, to wtedy nikt z tym nie ma problemów. Tak jak Amerykanie mają dostęp do wszystkich danych naszych osobistych, to wtedy po prostu nic się nie dzieje, ale jak Chińczycy mają, no to już wtedy się robi, że tak powiem, wielkie ajwaj.
O co tutaj chodzi? O co tutaj chodzi? Tak się wszyscy boją tych Chin, naprawdę. Te wszystkie aplikacje, Google i tak dalej, one tak do tego stopnia potrafią śledzić człowieka i gdzieś tam obserwować. Ja pamiętam kiedyś taką sytuację, jeszcze jak pracowałem u złodziei na Uberze w Krakowie, to wtedy no, jechałem z klientem i ten gość, który ze mną jechał, był z Francji. Rozmawiałem z nim po angielsku i on mówił, że słabo mówi po angielsku. Ja zacząłem z nim gdzieś tam mimo wszystko podejmować jakąś konwersację, bo był miły i mimo, że dogadywaliśmy się to jak się dogadywaliśmy, że więcej ja mówiłem niż on, to i tak było miło, ale w momencie, gdy ja mu powiedziałem, że no, uczę się angielskiego też, że chcę go lepiej gdzieś tam sobie po prostu przyswoić, ale że i coś wspomniałem o szkole jakiejś językowej. Jadąc wtedy, to doznaliśmy oboje szoku. Jadąc wtedy na mapie, która pokazywała mi gdzieś tam ta trasa z Ubera, którą jechaliśmy, pokazywały się wszędzie dookoła szkoły językowe z językiem angielskim. Ja tylko wspomniałem o tym i wtedy to się zaczęło wszędzie gdzieś tam pokazywać na moim telefonie. Byłem po prostu w szoku. Gość też mówi, popatrzcie, patrzcie, tu się wszędzie pokazują te szkoły językowe. Gadamy o angielskim i tobie się pokazały na telefonie. Byliśmy naprawdę tak zdziwieni i to świadczy o tym, że jesteśmy no po prostu kontrolowani, tak? Kontrolowani z każdej strony. A czy to będziemy kontrolowani przez Amerykanów, czy przez Chińczyków, czy może nawet przez Rosjan? No to co? Czy to ma jakieś jedno głębsze, <laughs> większe znaczenie przez kogo? No nie wydaje mi się. Ale wracajmy do artykułu. W ubiegłym tygodniu, gdy w amerykańskim kongresie trwało przesłuchanie prezesa TikToka. Jak to jest napisane? Przesłuchanie. Zamiast jakiś wywiad, jakieś coś. Przesłuchanie, to jakby go wzięli, wiecie, takie były za czasów II światowej ci na ziole, oni tak przesłuchiwali, brali taką lampę, to mi się tak kojarzy takie przesłuchanie, taką lampę i oni tak tą lampą oślepiali w oczy i przesłuchiwali. To mi się tak kojarzy, takie przesłuchanie właśnie. Oni go przesłuchiwali, zamiast, nie wiem, rozmawiać, mogli użyć takiego słowa, rozmawiali z nim. Dlaczego go akurat przesłuchiwali? Nad Wisłą Rada do Spraw Cyfryzacji RDSC, organ doradczy premiera, opracowała projekt rekomendacji, która bije w chińską aplikację. No tak, musi bić, musi bić. <laughs> Jak się dowiedzieliśmy, członkowie Rady, której kadencja właśnie się kończy, nie byli jednomyślni co do kształtu stanowiska, które ma trafić na biurko Mateusza Morawieckiego. <laughs> Chciałem powiedzieć Mateuszka Kłamczuszka. W piątek do wieczora dosyłali swoje uwagi i poprawki. No proszę, jacy oni Jacy oni poprawni, poprawki. Jaki kształt ostatecznie przyjmuje dokument, przekonamy się 27 marca. Dzisiaj jest 27 marca, jak ja to nagrywam. Wy to obejrzycie troszkę później. To właśnie w poniedziałek RDSC, to jest ta jakaś rada. Ten pies zawsze tu musi być jak taki, wyskoczył jak jakiś z TikToka normalnie. Przedstawi finalną rekomendację dla Kancelarii Prezesa Rady Ministrów, podaje dziennik. Skończę czytać ten artykuł, bo jego nie ma dużo tutaj i zobaczymy, co dalej. Tu oni tutaj jeszcze piszą o blokadzie aplikacji. Jak donosi Rzeczpospolita, w piątek wyciekł do mediów projekt stanowiska w sprawie ewentualnej blokady aplikacji na urządzeniach służbowych pracowników administracji publicznej. Wynika z niego, że TikTok miałby zostać usunięty ze służbowych urządzeń członków i pracowników Sejmu, Senatu i rządu, a także prywatnych, jeśli zainstalowane jest na nich również służbowe oprogramowanie, choć w tym przypadku ewentualnie można usunąć służbowe aplikacje. Podobnie ograniczenia miałyby dotyczyć także innych oficjeli szeroko rozumianej administracji publicznej. Ciekaw jestem, co to jest ta szeroko rozumiana administracja publiczna, czy to są też instytucje, urzędy skarbowe, ZUS, Narodowy Fundusz Zdrowia, policja. Ktoś jeszcze? Wszyscy. Chyba wszyscy. No ale jak będą oni, to później powiedzą, my nie mamy TikToka, to zakażmy wszystkim. Rada do Spraw Cyfryzacji wyraża pozytywną opinię na temat nakazu usunięcia chińskiej aplikacji TikTok przez urzędników i pracowników administracji publicznej z telefonów służbowych, czytamy w projekcie. Eksperci, to jest moje ulubione słowo, słowo klucz w Polsce. Eksperci. Eksperci, pamiętacie ekspertów? Eksperci są od wszystkiego po prostu. Oni są tak po prostu zajebiści, że no, Polska ma najwybitniejszych ekspertów. Oni są wybitni, wybitni eksperci. Wyrazili jednocześnie zaniepokojenie dotyczące bezpieczeństwa danych przechowywanych na urządzeniach, na których zainstalowano apkę, i zwracają uwagę, że TikTok może wspierać władze Chin i służby wywiadowcze w gromadzeniu ogromnych ilości danych, ze szczególnym naciskiem na cele polityczne i bezpieczeństwa o wysokiej wartości, podaje dziennik. To jest koniec tego artykułu w mani.pl. Muszę teraz sobie poszukać jakiegoś numeru do Ministerstwa Cyfryzacji i zaraz zobaczę, czy oni mi tam coś powiedzą w tej kwestii, czy nie. Przekonamy się za chwilę. I znalazłem sobie numer do Ministerstwa Cyfryzacji. Jest pięknie napisane infolinia dla obywatela. Ci, którzy mają jakieś wąty, że dzwonię, to jest infolinia dla obywatela. Jestem póki co jeszcze i mam zamiar być obywatelem tego kraju, jakim jest Polska.
Więc chcę skorzystać z takiej możliwości i zadzwonić na infolinię.
Witamy na infolinii.
O,
Uprzejmie informujemy, że rozmowa będzie rejestrowana.
zawsze wyrejestruje się, zawsze.
Jeżeli nie wyrażają Państwo zgody na nagrywanie, prosimy o zakończenie połączenia.
Rafałek też to robi. Rafałek też to robi.
Jeśli chcesz połączyć się z Ministerstwem Cyfryzacji, wybierz 1.
No.
Infolinia nauczycielska, wybierz 2.
Ministerstwo Cyfryzacji.
E-doręczenia, wybierz 3.
No wybieram jeden.
Infolinia dla obywatela, wybierz 0.
Jeden. Jeden, proszę pani, jeden.
Jeśli chcesz połączyć się z Ministerstwem Cyfryzacji, wybierz 1.
No, wybieram jeden.
Infolinia nauczycielska, wybierz 2. E-doręczenia, wybierz 3. Infolinia dla obywatela, wybierz 0.
Ile razy ja mam wybierać to jeden? Hmm? Halo. To już pozwoniłem. No, halo, jest tam ktoś?
Jeśli dzwonisz w sprawie profilu zaufanego lub ePUAP, wybierz 1.
Nie, jesteś.
W innych sprawach wybierz 2 i poczekaj na połączenie.
Inne sprawy, to są inne sprawy. Czekamy na połączenie. Czekamy. Aż mi kamera drży. Ręka Rafałkowi drży. Znowu muzyczka musi być.
Cyfryzacja KPR. Słucham.
Dzień dobry, proszę pani, moje nazwisko Mora Rafał. Ja dzwonię w takiej kwestii. Mam taką sprawę, bo wydaje mi się, że to może gdzieś dotyczyć nas jako obywateli i pozwoliłem sobie tutaj zadzwonić na tą infolinię dla obywatela, ponieważ przeczytałem dzisiaj taki artykuł w Money.pl, że ma być wycofany TikTok dla polityków, dla pracowników instytucji publicznej. Czy to się gdzieś potwierdza, czy nie?
Na tę chwilę nie mamy żadnych potwierdzonych informacji, by TikTok miał być wycofany.
Ale tylko dla osób publicznych, o to mi chodzi, dla instytucji publicznych, bo tak przeczytałem, to oni kłamali w tym artykule, czy nie?
Wie pan co, a mógłby pan podać jeszcze raz adres, na jakiej stronie pan to przeczytał?
Na money.pl, money.pl, money.pl. Ja pani przeczytam tutaj, to jest zatytułowany ten artykuł. Moment, ja sobie tutaj go tylko odnalę. O, i to jest napisane tak. Blokada TikToka w Polsce, doradcy premiera zabierają głos. No i tu jest cały artykuł ten na money.pl, że tam rząd może zablokować TikToka, donosi Rzeczpospolita i tak dalej. No jest cały artykuł, nie będę go pani tutaj czytał, tak? No chciałem sprawdzić, czy to jest prawda, bo wie pani, jak coś idzie od góry, to później wszystkim zakażą, tak? A ja mam TikToka, nie chciałbym go stracić.
Póki co z tego co widzę, to w tym jest, że jest rekomendacja dla urzędników państwowych.
Mhm.
Na razie jest taka rekomendacja. Gdyby to miało się zmienić, na pewno będzie to ogłoszone.
A czyli to jest na razie rekomendowane, no ale kiedy będzie coś wiadomo w tej sprawie?
Nie mam informacji kiedy, co będzie i jakie będą podjęte decyzje na tą chwilę.
Mhm. No bo to jest gdzieś tam dyskutowane, rozumiem, w tym momencie, tak? Czyli oni w tym Money.pl to oni wyszli tak przed szereg trochę pisząc, czy jak?
Wie pan, to ja nie wiem, skąd oni mają informacje, tak? Bo oni powołują się na Rzeczpospolitą, Rzeczpospolita powołuje się na swoje jakieś tam źródła, tak?
Mhm. Mhm, mhm.
A jaka, radziłabym się uzbroić w cierpliwość troszkę i poczekać na oficjalne stanowisko, jakie będzie, tak?
Rozumiem. Mhm. Tak. Rozumiem, bo pani jako przedstawiciel, no czy tam pracownik, że tak powiem, Ministerstwa Cyfryzacji nie potwierdza takich informacji, prawda?
Nie wiem, jak na razie
Mhm, mhm.
tak, że ewentualnie, tak jak Rzeczpospolita donosi, to jest tylko przypuszczenie.
Mhm.
To nie jest, ja nie potwierdzam, bo nie mam takich informacji na razie, tak?
Mhm. Mhm.
Na razie jest tylko taka informacja, jest projekt, że Rada do Spraw Cyfryzacji wyraża pozytywną opinię, aczkolwiek jeszcze to nie zostało wprowadzone, więc proszę na razie jeszcze na spokojnie.
Tak. Mhm. Rozumiem. No nie został. Mhm. Tak, rozumiem. No bo ja się zaczynam martwić, bo wie pani, zawsze tylko dla mnie gdzieś było takie, że nigdy jak coś było wprowadzane, to było zawsze oddolnie, tak? I gdzieś tam, no, z całym szacunkiem dla instytucji i dla wszystkich, tak, no to politycy byli zawsze no, gdzieś tam chronieni, zawsze byli gdzieś tam na samym końcu, ich nic nie dotyczyło, a jak oni wprowadzą, wie pani, coś i zaczną coś robić od siebie, no to później to się przełoży na obywateli, tak? Ja mam też to konto na TikToku i mam takie dosyć duże konto rozrośnięte i ten, no nie chciałbym tego stracić, nie?
Rozumiem, ale tak jak mówię, na razie proszę jeszcze o chwilę cierpliwości. Jeżeli ma coś się wydarzyć, to na pewno zostanie to ogłoszone dla wszystkich, tak żeby wszyscy nie mieli wątpliwości, komu i gdzie ewentualnie będzie ten zakaz.
Mhm.
Aczkolwiek nie wiem, czy będzie i nie wiem jeszcze, kogo będzie dotyczył, bo jeszcze to jest tylko, tak jak to jest tylko artykuł w Rzeczpospolitej, tak?
Rozumiem, rozumiem. No ja to rozumiem.
Póki co.
A jak to może by zostać ogłoszone? Czy to będzie ogłoszone gdzieś po prostu, no, czy w mediach się dowiemy, czy będzie gdzieś też informacja?
Tak, na pewno to będzie dosyć mocno nagłośnione z tego względu, że TikTok jest, tak jak pan wcześniej wspomniał, dosyć popularną aplikacją, tak?
Mhm. Mhm. No właśnie, bardzo popularna.
Więc to będzie głośno o tym.
Mhm, mhm. Czyli trzeba słuchać w mediach, ale na samej stronie Ministerstwa Cyfryzacji też pewnie będzie taka gdzieś informacja, tak?
Tak, na pewno. Na cyfryzacja KPRM też na pewno będzie. Jeżeli takie coś się pojawi, to na pewno będzie to ogłoszone do publicznej wiadomości.
Mhm. Mhm, mhm. A nie ma pani na razie wiedzy, czy to jest tak, że oni się po prostu obawiają, no, że tam Chińczycy będą wnikać w te dane kontaktowe, czy to o to chodzi, tak jak piszą w tej gazecie, czy Czy ma pani jakieś wiedzę?
Na razie nie wiem, nie mam żadnych dodatkowych informacji.
Nie. Mhm.
Mam tylko taką informację, taką jak i pan, że jest taki projekt i to, co w Rzeczpospolitej napisane.
Mhm.
Nie mamy oficjalnego jeszcze stanowiska, tak?
Tak, rozumiem. No bo wie pani, bo tu można, to nie wiem, czy to ktoś po prostu działa celowo, jeśli chodzi o Chiny, bo no my jesteśmy cały czas gdzieś tam, nasze informacje krążą z innych aplikacji, które są na przykład amerykańskie, jak Facebook, Instagram, te WhatsApp, tak, to wszystko należy teraz do tego Meta. Także no, czy to będą nas Chińczycy obserwować, czy Amerykanie, no to już nie wiem, no. To i tak nas obserwują, prawda?
Poproszę jeszcze o chwilę cierpliwości. Na razie nie oczekiwać, żeby to, co jest... Wie pan co, jesteśmy teraz w roku wyborczym i różne rzeczy mogą się wydarzyć, różne rzeczy mogą wyjść jako projekty, więc proszę poczekać spokojnie na oficjalną jakąś informację na stronach rządowych, dobrze?
Mhm. Mhm. Jasne, jasne. Dobrze, no ja chciałem, wie pani, dowiedzieć się u źródła. Na tą chwilę mnie pani trochę uspokoiła, także no będziemy czekać w takim razie.
Cieszę się.
Mhm, dziękuję.
Na spokojnie.
Dziękuję.
Proszę bardzo, do usłyszenia.
Dziękuję bardzo, do widzenia. No i dobrze, Rafałek zadzwonił do Ministerstwa Cyfryzacji. Muszę chwilę zebrać myśli i zrobić jakieś podsumowanie. Dobrze, no chciałem gdzieś tak zreasumować wszystko to, co dzisiaj zostało tutaj powiedziane. Zarówno ten artykuł, który przeczytałem w money.pl, będziecie mieli dostęp w linku poniżej pod filmem do tego artykułu. Pani z Ministerstwa Cyfryzacji trochę taka śpiąca, ale gdzieś tam potwierdziła, że to na razie nie wchodzi, że trzeba obserwować, że jest po prostu taki gdzieś projekt, który przeszedł tak zwaną pozytywną rekomendację. No i proszę, jak ona szybko tam zareagowała, ja jej powiedziałem, gdzie to znalazłem, money.pl, ona od razu sobie gdzieś tam weszła, zaczęła patrzeć w to, sprawdzać ten artykuł. No i co? I jak to wygląda, tak? Jak to wygląda teraz? No, TikTok jest aplikacją, jaka jest. Jest ona chińska, tak jak mówię, jesteśmy obserwowani z każdej strony. Czy to będziemy obserwowani przez Amerykanów, czy przez Chińczyków, to uważam, że nic się po prostu nie zmieni w tej kwestii. A TikTok jeszcze, bo mówimy tutaj cały czas o tej aplikacji, jak był, to uważam, że powinien być. Czy on się komuś podoba, ta aplikacja, czy się nie podoba. Ja na razie nie robię TikToków, nie mam wcale dużego konta, tak jak tej pani mówiłem. Może chciałbym to konto gdzieś tam rozwinąć i jakiś tam pomysł w najbliższej przyszłości nawet na tego TikToka mam, ale nie będzie to związane z polityką. I co? Jest to aplikacja, z której niektórzy na przykład, że tak powiem, żyją i zarabiają pieniądze. I co wtedy, jakby się skończyło źródło zarabiania? Ktoś powie, idź do normalnej pracy, a nie będziesz robił TikToki i tak dalej. Słuchajcie, to jest biznes, to jest po prostu coś, do czego powinniśmy gdzieś tam przywyknąć i jeżeli ktoś sobie znalazł źródło dochodu i potrafi robić te TikToki takie, że ktoś mu za to płaci, to uważam, że jak najlepiej, jak najbardziej powinno to działać, a nie po prostu zamknąć biznes i zamknąć, bo komuś się coś nie podoba. Jeżeli oni chcą zacząć od polityków i żeby politycy nie mieli TikToka, proszę bardzo, mogą to robić, jeśli o nich chodzi, ale ja nie wierzę w to, że jeżeli coś zostanie zakazane politykom polskojęzycznym, to nie zostanie również zakazane zwykłemu obywatelowi w Polsce. Samochód, kierowca właściwie <laughs> mnie tutaj przepuścił ładnie. Także ja im po prostu nie ufam. Nie ufam. Jak to pani powiedziała, że wszystko zostanie nagłośnione medialnie, bo aplikacja jest po prostu popularna. No więc trzeba szukać to coraz to nowszych gdzieś artykułów. One będą się przedzierały w otchłaniach internetu i w polskojęzycznych telewizjach będzie się na pewno mówiło jeszcze nie jedno, jeśli chodzi właśnie o TikToka. Także tak to jest, moi drodzy, kochani widzowie. Ja już wracam pomału do pracy. Myślę, że wystarczy nagrywania, jeśli chodzi o ten film i tyle. Chciałem to gdzieś nagłośnić, wyjaśnić, potwierdzić u źródła tak zwanego, jakim jest Ministerstwo Cyfryzacji. Jest to instytucja, która jest dla nas. Jest to po prostu instytucja publiczna, do której powinniśmy dzwonić, pytać. Pani może była zaskoczona, że w ogóle otrzymała taki telefon, ale bardzo dobrze. Ta pani była od tego, żeby tam ładnie odebrać i żeby mi odpowiedzieć na moje zadane pytania, a ja mogłem się podzielić tymi odpowiedziami razem z wami. <laughs> Także tak to jest. Nic. Pamiętajcie o tym, żeby skomentować ten film. Napiszcie, czy korzystacie z TikToka, czy chcielibyście, żeby został zakazany dla wszystkich, czy tylko dla polityków. <laughs> Możecie się wypowiedzieć jakkolwiek uważacie, pisząc pod tym filmem. Byle z kulturą, jak zawsze. Tyle, co miałem do przekazania. Pamiętajcie również o łapkach w górę, o subskrypcji tego kanału. No i do zobaczenia w następnych filmach. Miłego dnia, wieczoru, kiedykolwiek oglądacie ten film. Do zobaczenia. Pa, pa. Dzień dobry wszystkim i zapraszam Was na dzisiejszego shorta. Ana, ulepimy dziś bałwana? Chodź, zrobimy to!
Chcesz być moim bałwanem?
Ja już nim jestem, twoim bałwanem.
Ale jesteś bałwan.